Proszę Państwa, kolejny gość festiwalu Wolność z okazji Dni Samorządu w Częstochowie. Materiał nagrywamy w Odwachu na Placu Biegańskiego. Gościem moim Państwa Tymon Tymański. Cześć.
Cześć, witam serdecznie.
Można powiedzieć, że buntownik z wyboru.
Tak, tak.
Buntownik z wyboru.
Bez powodu.
Bez powodu. Materiał ten rejestrujemy dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie, gdzie przychodzi mnóstwo młodych ludzi, którzy między innymi też i słuchają ciebie, ale marzą o karierze muzycznej, scenie, estradzie i tak dalej. Mają jakieś takie wyobrażenie, że w tym chcieliby się spełnić. Ja wiem, że ty tak naprawdę, jeżeli to nieprawda, to mnie sprostuj, ale od najmłodszych lat już w ogóle chciałeś być muzykiem.
To prawda, zacząłem słuchać Beatlesów, Stonesów, Zeppelinów, Floydów za właściwie poduszczeniem brata, który słuchał tej muzy- muzyki na...
Starszy brat?
Starszy brat, dziewięć lat starszy ode mnie. Zawsze sobie tak trochę po prostu też myślę, że przez to miałem łatwiej niż wielu moich kolegów starszych, typu Maciek Majeczuk czy, czy moich starszych, którzy nie mieli braci starszych, oni wiadomo, czy, czy nawet świętej pamięci Robert Bylewski, bo oni zaczynali od glamu.
No, no, no.
I ten u nich punk wynikał właśnie z tego, że słuchali glam rocka, a ja słuchałem wcześniej, bo ja, mo, moi kumple na osiedlu nauczycielskim we Wrzeszczu słuchali Dylana, Beatlesów, Floydów, Zeppelinów, Creamów, także troszeczkę wcześniej słuchałem muzyki tej takiej właśnie z lat sześćdziesiątych, bo to też słuchałem Grechuty, S B B, Demarczykowej i Młynarskiego.
No, no. Aha. Ale to prawda jest, że jak miałeś dwanaście lat, to pierwszy zespół?
To prawda, w ogóle Frank Zappa zepsuł mi życie też niestety, bo, bo był taki mit u nas, że Frank Zappa to największy oryginał gitarowy, wszyscy, wszyscy mówili tak, najszybszy gitarzysta to Alvin Lee z, z Ten Years After, tak?
Aha.
Najlepiej technicznie wyszkolony gitarzysta to jest powiedzmy, nie wiem, Aldi, Aldi, Al Di Meola, tak? A najdziwniejszy gitarzysta ever to jest Frank Zappa. No i wiesz, posłuchałem sobie płyty bodajże um, Overnight Sensation, tam gdzie śpiewa zresztą Tina Turner w chórkach, no i odpadłem. Ale faktycznie y, Beatlesi po raz pierwszy mnie też tak natchnęli na takim Thompsonie, takim magnetofonie szpulowym. Słuchaliśmy y, Rubber Soul i usłyszałem po prostu głos aniołów. Miałem epifanię i pomyślałem sobie, że też tak chcę śpiewać. Tak nie wyszło pięknie, ale wyszło inaczej, czyli po prostu trochę piękne, trochę brzydoty. A w wieku lat, ja założyłem pierwszą kapelę w piątej klasie, czy tam wiesz, miałem taki klimat, że Grałem na gitarze klasycznej, ale od razu po prostu czułem się troszeczkę jakby zmolestowany przez pana profesora, ponieważ on zobaczył mnie i powiedział, w ogóle to gitarę przestaw na drugą rękę, a ja byłem mańkutem, ja mówię, jak to, jak to, no tak. No to, że raz mi się podobało. On, co, nie będę cię uczył od lustra, powiedział. Więc wiesz, no, tego ten Carcassiego, Caroliego Sora, czy takie już tam nudy jeszcze barokowe. I po dwóch latach stwierdziłem, że to w ogóle mi nie pasuje, bo grałem na apelach, aż wreszcie przyszedłem do domu, patrzę, a tu A Hard Day's Night leci, Beatlesi, wiesz, te grzywki mają, śpiewają, wiesz, numery typu tam, wiesz, typu, typu yy, She's got a ticket to ride, to Help, no, Help to był, tak?
Mhm. She loves you, yeah, yeah. No.
I kurczę, rano przyszedłem do, do, do szkoły i powiedziałem, ty, ty, ty. I założyłem zespół The New Beatles.
No ale nowe.
No tak, ale wydawało mi się wtedy, że, że jestem McCartneyem, ponieważ y, kochałem Paula, bo wiesz, byłem noworęczny, a potem zobaczyłem, że Help śpiewa Lennon i zakochałem się w Lennonie.
Mhm.
No i założyłem kapelę trochę już mądrzejszą, The Howling Dogs, która była taką mieszanką, wiesz, między brzmieniem Beatlesowskim a hard rockiem, bo tam kolega słuchał Kissów z kolei, więc graliśmy trochę tak, wiesz, ostrzej, no i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Więc już byłem trochę faszystą.
Ale powiedz mi jedną rzecz, ty nie miałeś nigdy dylematu, co ty chcesz w życiu robić, no bo jeżeli mając, nie wiem, dwanaście lat, będąc w piątej, zakładasz zespół, czy była taka historia w twoim życiu prywatnym, że gitara poszła na bok, muzyka poszła na bok i nie wiem, pracowałeś, robiłeś, robiłeś coś innego zupełnie niż muzyka?
Znaczy, że ja naprawdę zespół założyłem pierwszy, jak miałem dziesięć lat, tylko po prostu tylko to był śmieszny zespół i, i ze składkami po pięć złotych na, na werbel pierwszy, wiesz, aż się dalej wkurzył, kupił nam ze składnicy harcerskiej werbel taki, wiesz, gówniany, który był opatulony tam gdzieś tam, wiesz, e, ręcznikiem, także dwanaście lat chyba to powiedziałem też, też brzmiało po prostu poważniej, bo ten, ten zespół się nazywał The Howling Dogs, był powiedzmy już takim zespołem bardziej oryginalnym, ale ja dla, dla, dylematu nie miałem nigdy w życiu, bo po prostu, wiesz, wiedziałem, że że po prostu, wiesz, no niestety, jakby powiedzieć, wiesz, jakby powiedzieć podniośle, zostałem dotknięty palcem Bożym. I po prostu jeżeli istnieje coś takiego jak opatrzność, to ktoś powiedział, wiesz, ty stary będziesz muzykiem. No i po prostu, wiesz, i ja nie uważam się za wybitnego wokalistę, cały czas się uczę śpiewać, śpiewam niektóre rzeczy nieźle, niektóre gorzej, ale cały czas się uczę w tym procesie uczenia się, znam z gitarą, nie znam zdolniejszy od siebie, jestem niezłym gitarzystą, tak jak Zappa zresztą niezłym, ale są lepsi od niego, bardziej uzdolnieni, więcej ćwiczący. Ale jeżeli coś dostałem od opatrzności, od, wiesz, od przestrzeni kosmicznej, to dostałem umiejętność pisania piosenek i tekstów, możesz napisać co chcesz w każdym, w każdym momencie, na każdy temat, w każdym stylu.
Mhm.
Ale, ale dylematu nie miałem po prostu, bo wiesz, bo no, wiesz, nigdy w życiu mi nie przyszło mi do...
Czyli nie robiłeś nigdy w życiu nic innego poza muzyką?
Próbowałem robić różne rzeczy inne, próbowałem, no, no cóż, no studiowałem anglistykę, rzuciłem w paru latach, próbowałem, wiesz, nawet być dziennikarzem w pewien czas, po prostu, żeby dorobić, ale to była zawsze taka trochę jakby robota no, po godzinach, a jeżeli chodzi o młodych ludzi, bo zapytałeś mnie o młodych ludzi, bo to jakby też rozumiem, nie jest tylko o mnie, ale też jakby ma być jakieś tam, nie wiem, o, jak, jakąś mową zachęty tam i tak dalej.
Na boku. Mhm. No, no.
Słuchajcie, to jest bardzo trudny zawód, bardzo trudny zawód, który niestety w Polsce jest ciągle uważany za hobby, a przynajmniej po prostu wypada jak hobby, jeżeli chodzi o finanse, ale ja myślę, że po prostu przede wszystkim y, trzeba bardzo mocno dbać o to, żeby zmieniła się edukacja muzyczna, bo y, nawet nie politycznie w ogóle na, na żaden temat partii jednej czy drugiej, po prostu to Cała dyskusja na temat szkoły, gimnazjum, liceum jest totalnie drugorzędna, bo tu chodzi po prostu o to, czego się uczymy. Uważam, że po prostu, że wszystkim problem jest w szkole w ogóle to, że dzieciaki słyszą głównie o pracy. My dorośli ludzie uczymy się cały czas po prostu, właśnie, bawimy się i pracujemy. A dzieciom mówimy, wciskamy, że muszą pracować ciężko, to jest bzdurą. Dzieci muszą się bawić, a zabawa jest przez wybór. Czyli yy, w szkole od pewnego momentu dzieci powinny się yy, mieć wybór, typu nie chcę matematyki, chcę teatr, yy, wiesz, chcę W F i tak dalej.
Tak.
A, a do muzycznej wróciwszy, dzieci muzycznej powinny powiedzieć tak, chcę pop, chcę jazz, chcę klasyki, a nie, że po prostu z góry po prostu od pięciu lat się uczy po prostu tego klasyki. To już jest w Stanach, dlatego po prostu Stany mają takie, wiesz, wyniki, jakie mają, a my w edukacji jesteśmy zapóźnieni pięćdziesiąt lat. Czy razem mówiąc, co się stało w Polsce, co jest, wiesz, jak Bułgaria to w ogóle wygląda, to jest po prostu to, że nie ma podręczników do, wiesz, do muzyki. W Szwajcarii, wiesz, ludzie się uczą od dzieciaka na fletach, na gitarach.
Tak.
W Aust- przepraszam bardzo, w Szwecji, w Finlandii mają takie podręczniki o Beatlesach, o Zappie, z nutami i tam po prostu narybek rośnie przez uczenie się. Każdy, i wiesz, mało tego, wiesz, u nas nawet na Podhalu, byłem w Zakopanem, to po prostu wiesz, jest taka, taka tam jakby taka y, y, metoda, że właściwie ludzie, którzy, tak y, Krzyk, to moja tutka, czy, czy wielu przyjaciół moich, posyła dzieci do szkoły, żeby umiały przynajmniej grać na instrumencie.
Tego, czego chcę.
I to jest świetne. Yy, tego nie ma w Polsce, że po prostu, no wiesz, wysyp disco polo. Ja do tej muzyki, wiesz, nie mam nic, ale dwadzieścia lat temu ona była marginalna i chodnikowa. Dzisiaj yy, Kurski mówi, o, yy, wiesz, do, do Martyniuka, yy, ekscelencjo, będzie pana więcej w Misyjnej Dwójce.
Tak.
A jak wyjdziesz sobie z Teatru Roma, to idziesz do klubu, gdzie tysiąc, tysiąc wiesz, karków i tysiąc lasek tańczy disco polo. To samo masz w przedszkolach, to samo masz w reprezentacji Polski, wiesz, że wszyscy robią disco polo. To jest, to jest, to jest to złe. Bo to nie jest country. Bo country, wszyscy mówią, że jest country. Nie, country jest y, prawdziwe. To jest po prostu o tym, że straciłeś nogę, przyjaciela, rozpiłeś się. Disco polo kłamie. To jest kłamstwo.
Tak. Znaczy, no jest o miłości, czy o, o tym, jak zerwać laskę na, na imprezie.
No po prostu, wiesz, nie, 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 jest, nie jest o prawdzie, jest po prostu, wiesz, o twoim chcieństwie, nie? Ale nie to, nie to chodzi. Po prostu chodzi mi o to, że y, y, gdzieś tam po prostu została zgubiona bardzo ważna myśl, że po prostu, że, że ludzie muszą się edukować muzycznie, ponieważ y, muzyka łagodzi obyczaje. Y, muzyka jest cudowna. Konfucjusz pisał o muzyce, czy mówił o muzyce w ten sposób, że to jest najbardziej metafizyczna ze sztuk, bo ona właściwie mówi o uczuciach, wiesz, o życiu w sposób y, niesemantyczny, w sposób, wiesz, taki duchowy.
Nie można jej dotknąć, nie można jej zobaczyć.
Bywa matematyczna, bywa psychoakustyczna, psychoakustyczna, ale też bywa totalnie duchowa. Bo możesz spojrzeć na ludzi, ludzie, którzy słuchają muzyki, co jest pokazane w filmie Pianista na przykład, wiesz, ocalają życie innych, nie idą na wojnę, więc rzucają karabiny, tak jak Lennon, tak, prawda, i tak, więc jakby, czy Maleńczuk, który rzucił książeczkę wojskową, więc yy, dobrze było, żeby ludzie się w Polsce przyłożyli do tego, że ta edukacja muzyczna była yy, porządna, żeby narybek nasz, nasze dzieciaki słuchały tej muzyki, a nie grały tylko na konsolach. No i żeby ci młodzi ludzie, którzy są często zdolniejsi ode mnie, mieli po co grać w ogóle, wiesz, zawodowo, bo teraz nie mają po co.
Tak. Na próbie śpiewałeś Centralę Brygady Kryzys. Taki ukłon w stronę świętej pamięci Roberta trochę, prawda? No, który, z którym zresztą, no raz, że się przyjaźniliście, dwa, film Polskie Gówno, gdzie razem zagraliście przecież w tym filmie.
Powiedz mi jedną rzecz, no, bo to wspominki wspominkami, nie? Ale czy nie odbierasz tego w ten sposób, że Robert Brylewski jak żył, to nie był tak doceniany, jak jest doceniany po śmierci?
Wiesz, jest taki w ogóle trochę problem z artystami, że oni nie są potrzebni żywi. Oni są potrzebni martwi, ponieważ żywi są kłopotem. Bo trzeba rachunki płacić, trzeba im pomagać. I, i tutaj, wiesz, mogę powiedzieć wiele złośliwych słów pod, pod, pod adresem różnych ludzi, mogołów, wiesz, w, w radiu czy w telewizji, którzy po prostu Robertowi nie pomagali.
Tak.
Ja sprawa, że Robert też nie dbał o siebie. To, to jest też inny temat, że Robert, wiesz, był facetem, który po prostu trochę był masochistą też, nie? I Robert miał taki zwyczaj, myśmy po prostu jak spali razem gdzieś tam, wiesz, w hotelu, to Robert się kładł często po prostu na półce, jak mieliśmy w łóżku się po prostu położyć, bo trochę się karał może za swoje życie, za swoje, wiesz, że tak się wyrażę, skłonności, wiesz, do używek i tak dalej.
Tak, outsiderem.
Nie było w nim wybaczenia. On się kochał, ale z drugiej strony często widziałem się gdzieś katuje jakoś tak, wiesz, zamiast się położyć normalnie, ale albo na przykład zadać mu robotę tam, nie wiem, w telewizji, czy tam gdzieś w radiu i Robert się spóźniał, zapominał o tym, wiadomo, palił dużo, wiesz, nie?
Tak.
Z drugiej strony Robert na pewno, to wiemy wszyscy, że w kraju normalnym, powiedzmy, który, nie, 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 który funkcjonuje w obiegu światowym, a nie jest po prostu za tym basenem, wiesz, ze starą wodą, tak Polska, która, gdzie po prostu nie, nie ma, wiesz, Abby, nie ma, kurczę, wiesz, Roxette, tylko jest ewentualnie po prostu, wiesz, no Vader, któremu się udało, czy tam Behemoth.
Mhm.
Więc w takim kraju typu Anglia, Francja, myślę, że Robert po prostu miałby trzy domy.
Tak.
I, i, i miałby normalnego menadżera, miałby normalne życie, a w Polsce po prostu niestety czterysta milionów, prawie że czterysta milionowy naród, ale skutek tego właśnie, że wiesz, mamy te wszystkie zaszłości, te wszystkie właśnie, wiesz, powstania, te wszystkie, wiesz, zabory, krótko, krótko, krótki temat wolności, przez to u nas jest tak, że teraz, kiedy ta wolność przyszła na nowo, to głównie ona, wiesz, skupia się na ekonomii primo, na sporcie sekundo, a kultura jest najmniej ważna.
Tak.
I teraz pamiętajmy o tym, że alternatywa, ta dobra alternatywa przychodzi w sztukę, kulturę. I Robert był właśnie facetem, który tworzył sztukę, tylko wiesz, jak kogoś widzisz takiego, kto nie ma zamocowania, nie jest w Akademii Muzycznej, nie jest po prostu, nie, nie jest w S P, nie może pomóc z tego, to ludzie mówią, ha Robert, jak mu to pom- jak można pomóc?
Tak.
Cholera, no może, nie wiem, może złożyć się na niego, aż się bardzo umiera i wtedy wszyscy mówią, zrobimy mural, albo zróbmy po prostu nie wiadomo co, dają złotego Fryderyka.
Tak, tak.
Szkoda, że tak późno, nie?
Tak.
Z trzeciej strony znowu pomyślmy sobie o wybitnych artystach różnych, na przykład o Demaczykowej, o Młynarskim. Czy oni mieli łatwo?
Mhm.
To jest tak, że jak jesteś artystą prawdziwym, takim, który po prostu y, musi mówić prawdę, bo z tym artyzmem jest tak, że po prostu, że to jest też trochę krzyż.
Mhm.
Więc jeżeli po prostu takiego artystę masz jak Robert, Robert to po prostu on też wie, co wybiera. Bo kiedy chcesz sprzedać to swoje, wiesz, to barachło artystyczne, to wiesz, no czasami cenzurujesz się, mówisz na przykład co trzecie zdanie tylko, albo mówisz trochę to spedale, trochę to zmiękczę, tutaj komuś wyliżę tyłek, komuś tam, wiesz, na przykład tutaj się ukłonię, a jeżeli po prostu mówisz, sorry, Winnetou, tak pisał Gombrowicz, mówiła do niego tam, nie wiem, powiedzmy Rita, może pojedziesz do Francji, do, może pojedziesz do Paryża, przepraszam, spotkać się z Sartrem, z Camusem, bo jest szansa, że dostaniesz Nagrodę Nobla. On powiedział, po co? Przecież moje książki są dla dwóch tysięcy ludzi. Koniec.
Ja myślałem, że on był na trzech, ale po prostu to są ostatnie inteligentne książki. Więc Robert tworzył takie rzeczy, ludzie nie znają jego płyty Izrael dziewięćdziesiąty pierwszy rok.
Tak.
Kupiłem tę płytę parę razy dla ludzi, to jest świetna płyta. To jest płyta o dwadzieścia lat powiedzmy za wcześnie wydana w Polsce.
No.
Funkowo, regowo, nie wiadomo jaka, taka wiesz, neofalowa. Progres, no tam są świetne piosenki, były takie, takie wizjonerskie. Po prostu moim zdaniem Robert trochę wyprzedził swój czas.
Leave me alone.
Robert wyprzedził swój czas. I tacy ludzie nie mają, w danym momencie nie mają po prostu jakby, wiesz, gratyfikacji. Ona przyjdzie po prostu dopiero, wiesz, po czasie, bo oni, oni są wielcy, no jak, jak Ciechowski, jak wiesz, jak Demarczyk.
Tak. No dobrze, proszę Państwa, petarda, rozmówca, po prostu, co to dużo mówić, buntownik z wyboru, Tymon Tymański. Ja bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja ci powiem, że, pamiętam rzecz, że Robert kiedyś, siedzieliśmy sobie kiedyś w samochodzie i on powiedział gdzieś tak.
No.
Yy, ja powiedziałem, Robert, nie pal tyle. Pali za dużo. On mówi, a czemu? Jesteś Indianin, jesteś bardzo mądry, to jak Indianin jesteś, to pal w święta. O, pal w święta, pal w święta. Słusznie. Dobrze powiedziałeś. I jak się zamyślił, powiedział, a wiesz, że takich jak ty czy ja jest tylko pięciu na świecie całym. I tu użyłem w filmie, wiesz, nie? To nie o to chodzi po prostu, wiesz, czy naprawdę jest pięciu. On kiedyś powiedział do mnie, jesteś genetyczną zemstą undergroundu, powiedział do mnie. Nie wiem, czy jestem, jestem, czy nie, ale faktem jest, że po prostu, że kochaliśmy się z Robertem.
Mhm.
Wiedziałem o nim bardzo dużo, znam go podszewki i wybaczyłem mu wszystkie, wszystkie słabości. Tak myślę, że on mi też wybaczył wszystkie słabości. I dla mnie bardzo ważne jest to po prostu, że, że dla nas to był rodzaj, wiesz, jakby takiego, takiej walki w okopach, nie? Gdzie co, codziennie po prostu, wiesz, jakby zastanawiasz się, czy dajesz, czy masz ochotę, czy po prostu nie jest za, za, za zimno, czy dasz radę. No i wiesz, potem masz, masz pięćdziesiąt lat, mówisz, kurwa, dam radę, dam radę do końca. W tej prawdzie żyć, nie?
<laughs> Dobra, i tym zakończmy w takim razie. No to ja ci, Tymon, życzę, żebyś dał radę do końca, żebyś nie wymiękł. No zdrowia i, i graj nam, chłopie, jak najdłużej tylko możesz.
Dziękuję. Teraz mam nową płytę Paszkwile, bardzo polityczną. To nie jest to, że, że chcę, ale muszę, bo, bo wszyscy dookoła się boją, albo po prostu zasnęli, Kaziki, Muńki, jedynie Maleńczuk czasami czasami skiba powie, albo Grabarz, a reszta po prostu w ogóle morda w kubeł nic nie chce mówić, bo po prostu się boi, że po prostu, że stracą włości albo koncerty.
Muszę, tak. Tak. Że nie będzie.
Ja, ja się nie boję, mam w dupie naboje, a młodzi nie mówią, bo nie wiedzą w ogóle, o co chodzi, bo nigdy nie widzieli Białorusi, nie widzieli też po prostu komuny.
Tak.
Więc mówię to z nieprzyjemnością, powiem to, ponieważ dla mnie to jest bardzo ważne, żeby głosić jedną prawdę. Nie jesteśmy Polakami, jesteśmy kosmitami. To jest ważniejsze.
Dobra, pomachajmy tam. <laughs> Cześć, trzymajcie się.